Siemaneczko debeściaki, z tej strony Bora. Witam was w kolejnym case openingu z gierki H jeden Z jeden, tym razem z Just Survive. Zauważyłem, że brakuje mi fajnego plecaka, kasku oraz kevlara. <clears throat> No, ten jest zdobyczny albo go pofarbkował, jak ja to mawiam S P, bo ma wszystkie skiny świata. A chciałbym mieć też kilka swoich w sumie. <clears throat> To zobaczyłem, że zostało mi jeszcze sześć paczek, sześć skrzyń Predatora. To są jedyne możliwe ciuchy w tych wszystkich skrzynkach miliarda, co oni już wyprodukowali do tej pory. Więc tylko na tych skrzynkach najbardziej mi zależy w sumie. Na tym najnowszym, jak Investish, czy Investitional, czy jakoś tak, Investional, te nowe to jeszcze się nie przyglądałem za bardzo. <clears throat> Tak jak mówię, no, sześć skrzynek, więc otwórzmy sobie te sześć skrzynek. Zależy mi, no wiadomo, na złotym, na masce, bo bym sprzedał, na skinach do tych trzech broni, najbardziej do shota. No i tutaj chciałbym mieć ten plecak, ten kevlar lub nawet ten, ten chyba nawet lepiej, bo bym bardziej chciał niż ten. I, i kask, obojętne ten, no ale ten w sumie lepszy. To jest coś, co celuję, chociaż wiem, że wypadną mi w pie-, z pięciu skrzynek buty, rękawiczki, rękawiczki, buty i pewnie koszulka. I jedno wypadnie z niebieskiego, więc pewnie to będzie czapka albo te same buty, które już wcześniej wylosowałem. Cóż, zobaczymy. Chybił trafił. I jedziemy. W co celujecie? Napiszcie w komentarzu, zostawcie łapkę w górę. A my też sześć paczek otworzymy. No te spodnie mam, tą bluzę też tu mam. Przecież nie. King of the Killu chyba tą bluzę mam. Czekajcie, zamknę to. Zaraz zobaczymy. Prawie sobie możecie przejrzeć moje skiny. Jak macie jakieś skiny zbyteczne, bardzo chętnie przyjmę. No, tej bluzy tutaj nie miałem. Bardzo chętnie przyjmę skiny, tylko wiadomo, że nie, nie te, no tutaj prawie każde tak. W King of the Killu nie te, co wypadają z worka, bo tych to już mam, kurde, chyba z siedemset, z osiemset. Dobra, otwieramy te pięć paczek. Dawaj mi chociaż jedno z tych trzech rzeczy, które ja chcę. O, stój na kasku. No wiedziałem, będą buty. Standard. Tak, całe życie o nich marzyłem. Była druga paczka. Teraz jedziemy z trzecią.
Daj mi ten kask. Nie chcę tych spodni, ja już je posiadam. Łotrze ty. Zdaj breka ustawiający losowanie, ty, ty. Dobra, półmetek, jeszcze trzy. Daj mi jedne, jedno coś, z czego będę się bardzo cieszył. Kevlar! Noż kurde, zajebiście. Tak jest. Zajebiście. A mamy jeszcze dwie skrzynki. No. Fajnie by było plecak i kask jeszcze. Tak, to by było najlepsze. A najbardziej zależy mi jednak na kasku tym fioletowym. Heavy. O ku... Jedź, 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 zostań, nie chcę butów śmierdzących! Cholera, było tak blisko. Dobra, ostatnia paka. I kolejne skrzynki będę otwierał za rok. Chyba. Zostaw mi te spodnie. No i zostaw jeden rękawiczek. <coughs> No tak. I krtań nadwyrężona. Nie mam już nic, nie? Nie mam. No i tak, na pewno sobie zmienimy Kewika. Nie będziemy tym lekko pajacowskim mm, chodzić. Gdzie ja mam tego lepszego Kewika? Mm, tu jest. Zaraz zobaczymy. O, snajpa mi się nagle pojawiła w dłoni. No, plecak jest pofarbowany, to mam. Rękawiczki. Dwie pary. Czekajcie, zaraz spróbuję. Trampki w sumie. Też zmienię. A nie, bo to są te lekkie. No to w tych bez sensu jakoś chyba chodzić. Też się nie da, no dobra. Czekajcie. Te kontrakty jeszcze jakoś się robiło. Ja nie wiem jak, tego się nie da. Tych starych się chyba wszystkich nie da. Skąd ja mam tyle czapek w ogóle? Koszulek. No nie, tego nie wymienię, tej bluzy. Chociaż w sumie mam tu kilka podwójnych, jak to, to, to i to. Ale tej bluzy w tym momencie wymieniać nie muszę chyba. No dobra, i to. Zobaczymy, na co wymienimy. Ble, ble, ble. Wiadomo. No, no nie no, kurde, mam go przecież. No, zobaczymy dalej, czekajcie. Z tego zielonego kontrakt, ale nie, nie, tu wszystko mam. Mógłbym buty dać do wymiany.
Zostawić sobie tylko te najlepsze rzeczy, ale czekajcie, no zobaczymy wyżej. To się nie da. To jest to samo, tak, tak. To nie. Dobra, to nie. To mógłbym wymienić. No ale to też pójdzie z tego samego, nie? Czemu mi tylko najnowsze w tym momencie dodaje? Ciekawe. To też mi doda. Dobra. A, tu mam te dwa kewlary. To i to w sumie bym nie potrzebował. Nie, te buty bym sobie zostawił. Te dwa kewlary mi są zbędne, myślę. W tym i tak nie chodzę. A te buty idź pan w chuj, nie wracaj. Nie, nie potrzebuję tych kewlarów. Ten mam świetny, jest zajebiście. Wymieniamy. Tamte buty sobie zostawię. No to żem wymienił! Czarno-biały był lepszy. Ale cóż, jedziemy dalej. Czemu, czemu to? To chcę wymienić, panie kolego. No, tutaj mam taki Giulio tylko. To wtedy by już na złoto kręciło chyba, tak? Pięć tych, to też by mi nie było potrzebne. Czekajcie, muszę to obadać. Tak, już wtedy by mi na złote kręciło. To już by było wskazane, powiem wam szczerze. Tego się nie da, to jest to fioletowe. No, czekajcie, jeszcze te zobaczę. Bo ja będę chodził w tamtych butach pewnie. Czekajcie, a tych nie mogę ubrać? Mogę. I to są lekkie. Hmm, więc na pewno lepsze niż te glany. Pomyślmy tutaj sekundy dwie, no ale glany są z niebieskiego, tak samo jak armor. Jeszcze raz się nad tym fioletowym zastanowię. Z zieleń, no zielony. Hmm, w tych spodniach wszystkich nie będę chodził, będę chodził tylko wiecznie w tych. Do tego to... To ta koszula mi jest niepotrzebna.
Te spodnie w tym momencie też nie. Ten kevlar też nie. Zostawię sobie te buty i te buty. Bluzę sobie zostawię, rękawiczki. Zastanawiam się nad tą bluzą. Hmm, dajcie mi sekundę pomyśleć. To będzie fajne. Czy te spodnie? Nie, ale też są w miarę na pewno lepsze niż te, bo to jest wersja coś podobnego do tych. Ale ciemniejsza zdecydowanie lepsza. Nie, no dobra, ostatni raz wymieniam. Tego mi też trochę szkoda, to fajnie wygląda. Ale to wygląda jednak znacznie lepiej. Hmm. No nie wiem. E, dobra, nie będziemy się trzy razy zastanawiać. Piszemy teraz normalnie i zobaczymy. No i pięknie, i to mi wróciło. <laughs> No co za, co to jest za... Eee, jak, jakie oszustwo! Jakie oszustwo! To mam z niebieskiego, a z tego fioletowego gdzie to jest? To. To mam tylko to i to. No trzy z fioletowego jeszcze potrzebuję. Czekajcie, wstanę sobie, zobaczymy jak to wygląda w miarę chyba. No, tylko że tych portek nie mam, ani tego plecaka. No i nie mam hełmu, nie dostałem hełmu chyba, nie? Nie, czekajcie, chyba nie dostałem. Nie, nie mam. Dobra, tak to zakończymy. Koniec openingu. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, zostawcie łapę w górę. Napiszcie, co wy najlepszego wylosowaliście. I czy wam najczęściej też shity wypadają. W sumie to głupie pytanie, bo pewnie tak. Ale co najlepszego wylos-, wylosowaliście z paczek Predatora lub ogólnie z wszystkich paczek. Trzymajcie się ciepło, do kolejnego odcinka z H jeden Z jeden. Na pewno z case openingu raczej wątpię. Strzała.